Dzień dobry, nazywam się Maciej Gorzycki. Jestem pracownikiem firmy Ładziński Produkcja Specjalistycznych Pojazdów Przemysław Ładziński. Znajdujemy się na targach IFRE Expo, edycja rok 2023. Prezentujemy tutaj dwa pojazdy. Lekki, który jest naszym sztandarowym, produkowanym już od kilku lat, docenianym przez strażaków. Samochód, który już się sprawdził w wielu akcjach. Jest to samochód z motopompą. Drugim pojazdem, który prezentujemy dzisiaj, to jest samochód średni ratowniczo-gaśniczy na podwoziu Volvo. Ale nie jest to taki typowy średniak, który w ostatnich czasach dominował polski rynek, czyli taki 16-tonowy, a samochód średni w lżejszej kategorii, na podwoziu 12-tonowym. Wyszliśmy z założenia, że nie wszystkie jednostki potrzebują samochody 16-tonowe. Jednostki, które mają mniejszą liczbę wyjazdów, wystarczy zupełnie samochód, który jest nieco mniejszy, tańszy w zakupie, tańszy w eksploatacji. Na bazie tego założenia powstał samochód średni gaśniczy na podwoziu Volvo FL12, na podwoziu 12-tonowym. Jest to jakby powrót do typowego GBA 2,5 na 16, czyli takiego popularnego Stara. Samochód, który tak naprawdę posiada wszystkie funkcje samochodu średniego. Na sprzęt mamy ponad 1700 kg ładowności, więc tego sprzętu naprawdę możemy zapakować sporo. Robimy to w ten sposób, że konstruujemy samochód pod potrzeby klienta. To klient decyduje, co chce w samochodzie wozić, a my staramy się w ten sposób zaprojektować samochód, aby ten sprzęt był rozmieszczony ergonomicznie, żeby był zachowany rozkład na strony pojazdu w stosunku do środka ciężkości pojazdu zaleconego przez producenta. Samochód posiada autopompę Rosenbauera.